Was wszystkich proszę, żeby każdy wziął książkę i tutaj mi się gdzieś ustawił. Tutaj patrz.
Nie zauważyłam swojej książki.
Tutaj, tutaj
mamy eksponować, że tak powiem.
Chwila za chwilą spotykają go kłopotliwą kompromitację.
Można też strzelać różne dziwne minki. To nie dziwne miny. Bardzo fajne, naprawdę.
Co myślisz o akcji Nie czytasz, nie idę z tobą do łóżka?
No, szczerze mówiąc, jestem jak najbardziej za, bo jestem zwolennikiem czytania książek i jestem szczęśliwy, że są takie akcje w Wrocławiu organizowane i oby więcej.
Ile książek czytasz? Powiedzmy rocznie.
Rocznie około dziesięć, piętnastu, coś takiego. No, lubię czytać. No, jest,
Co głównie czytasz? Beletrystykę?
Fantastykę. Mhm. Takie typowe polskie angel fantasy. No, najbardziej mi się to podoba, najbardziej mi pasuje. Ćwiek, właśnie Piekara, Kossakowska. Takie książki w takim stylu. Mam bardzo interesującą książkę.
Na podstawie filmu.
No właśnie, bo to było takie trochę chyba...
Wszyscy powinni czytać, a jak ktoś nie czyta, to nie idę z nim do łóżka.
W takim razie co czytasz?
Czytam fantastykę głównie, to tak akurat przypadkiem dzisiaj.
Mhm.
Chociaż też było w kanonie lektur.
Przeczytałaś?
Powiedzmy.
W takim razie jacy autorzy, e, jakie tytuły polecasz?
Najbardziej polecam Neila Gaimana, jego fantastykę, starą polską, czyli Lema.